Marcin! Mar Marcin, a co?
Co?
A co ty tu wyprawiasz?
A sobie gram.
A co ty tak ładnie grasz bez kabla? Na Wi-Fi lecisz?
Ja na Wi-Fi, to jest nowoczesny sprzęt.
Ja cię kręcę, tu jest żadne, żadnego, ale ty masz sprzęcior.
Ja czerpię energię z dębu.
Z dębu, że no właśnie, ale wiesz co ja ci powiem, Marcin?
Co powiesz?
Ty sobie weź ten malutki twój cudowny instrumencik i sobie tam usiądź, idź usiąść i się e, popatrz się tutaj, bo tutaj zaraz rozstawimy po prostu, proszę cię, rozstawimy sprzęcior wielki, taki piękny, biały fortepian, rozumiesz?
No. No to pięknie.
I będzie pianista, a nie po prostu e, facet w czapce, no.
No co? Co ty chcesz? Co ty chcesz?
No co, co? No ja, ja nic nie chcę, po prostu tylko chciałem cię zaprosić na koncert pianistyczny.
A no przyjdę, przyjdę na pewno.
Od baroku do współczesności zagra Sebastian Cieśliński dwudziestego siódmego sierpnia.
Kiedy? Kiedy?
O godzinie dwudziestej bądź. Weź sobie kocyk, możesz sobie rozłożyć kocyk, będzie pięknie.
Dobra. A to na kocykach.
Na kocykach, na kocykach będzie miło, ale też jak będziesz po prostu chciał usiąść, to sobie też usiądziesz na jakimś tam ławeczce i będzie fajnie.
No to ładnie, fajnie. No to pasuje, no to będę, będę, będę na pewno, na pewno.
No, no. A teraz bierz te klamoty, graty stare i chodź już wreszcie.
Jen, ciągle przeganiają.